Cześć. Witajcie na kolejnej eksploracji. Dzisiaj jesteśmy w takim wiejskim domu, w którym podłoga, jak widać, nie jest czymś specjalnym. Ja na razie nie odpalam panela, postaram się zerkać tutaj w ten sposób, żeby wejść, zobaczyć. Musimy bardzo uważać na podłogę, ale mimo wszystko gdzieś tam może się da. Tu są jakieś gwoździe. Może odpalę od razu panel, żeby jednak było troszeczkę jaśniej, a będę doświetlał się latarką. Tutaj mamy pomieszczenie takie kuchenne, można powiedzieć. Kuchenne pomieszczenie. Tu trzeba naprawdę uważać na tę podłogę, bo ona jest mega zniszczona. Ale mamy... O, tu jest troszkę lepiej. Mamy piękny byfyj, czyli kredens. Można sobie zaobserwować, jak to wygląda. Popatrzcie. Tutaj niemieckie nazewnictwo. Tu mamy starą butelkę żywca. Tutaj, a co my tutaj mamy? Na pewno mamy jakąś opakowanie po kasecie, taśmie właściwie magnetofonowej. Tam mamy książeczkę do nabożeństwa, ale nie będę jej otwierał, bo ona jest taka sklejona troszeczkę. Tu mamy piękne kieliszki i ładne taką filiżankę. A powiem wam, że ta filiżanka jest przepiękna. Zobaczcie, jaka ładna filiżanka. Naprawdę, ona jest bardzo ładna. Co tutaj mamy? O! Taka Matka Boska.
Ładnie to wygląda. Jakiś taki tutaj po niemiecku Gruß aus dem Schwarzwald. Fajne. To jest popielniczka chyba. To jest popielniczka, tak, to jest popielniczka. Bardzo ładna zresztą. Ale zobaczcie tutaj. Bardzo ładne rzeczy. Tu mamy jakiś kalendarz z 1977 roku. Kalendarz Stowarzyszenia Miłośników Ziemi Tarnogórskiej. Podaje dni zwykłe i uroczyste, święta i powszechne szczęśliwe imiona księżyca odmiany. Wow, mam wrażenie, że nawet ten język jakiś taki inny jest. Teraz się tak nie pisze przecież. Zwiedzajcie ziemię tarnogórską. Przepraszam, ale ręka mi się troszeczkę trzęsie. Chyba po weekendzie. A teraz i wow!
Lubisz takie, nie?
No po prostu ja uwielbiam. To jest przepiękne. To jest przepiękny krzyż. Razem z pamiątką chyba z komunii może? Aczkolwiek nie wiem do końca, bo nie jest napisane. Andenken an die... No to jest ten problem, że nie potrafię języka niemieckiego.
Nie. Nie ma nic napisane.
Nie ma nic napisane. No ale Matka Boska ładna i tam jakaś scena z życia Jezusa. No i ten krzyż, który jest naprawdę atrakcyjny.
Ja mam chyba szczęście jakieś do takich małżeńskich spraw, ci powiem.
Do czego? No to powiem ci, że... O kurczę, aż za nim mówiłem. W każdym razie stare zdjęcie.
Ślubne.
Powiem ci, że przeraża mnie jedna rzecz, że te oczy są jakieś takie dziwne. No, ta pani ma te oczy.
Takie błękitne.
Tak, ale wiesz co? Powiem to tak,
To było jeszcze reszutowane, retuszowane.
że ten retusz, tak, czasami ten retusz kompletnie był zbędny, ale taka też była moda na tego typu retusze.
Tak, że się te oczy, pewne rzeczy się wyostrzało, wiesz?
Tak, tak to po prostu było.
Mhm.
Zobacz, tutaj choinka.
A taka gęsta z tych takich nowszych, bo to jest takie, to są lata 80., też taką mieliśmy z rodzicami.
Tak. Ale i piłkę mamy. Zobacz. Widzisz? Piłka.
No.
To nogi.
Mhm. Czekaj, ja tutaj przejdę teraz, bo ja chcę zobaczyć ten kredens.
Dobra. Zobacz. Ale zauważ, że tutaj jest mnóstwo też takich artefaktów, jak na przykład ten głośnik, którego damy tutaj. Mimo że ta podłoga się zawala, ale zobaczcie, możemy skomponować zestaw hi-fi.
Tu mamy takie radio. Zobaczcie. Kleopatra. Radio Kleopatra. Albo wzmacniacz. Nie, to nie jest radio. To jest wzmacniacz Unitra Diora, a wzmacniacz Hi-Fi, High Definition, Kleopatra. Powiem Ci, bardzo ładny artefakt. Razem z tym głośnikiem. To jest taki sprzęt już taki nowoczesny, powiem Ci. Tu na dole mamy... To jest radio, bo tu mamy skalę. Czyli to jest radio. I to był taki zestaw, że już miałeś wzmacniacz, prawda?
No.
Głośnik, no i radio po prostu. Uważaj na tą podłogę.
Tak, tak. A i tak nie wiem, co mnie zastanie, wiesz, bo to się tak depcze, a nie wiadomo, co jest pod spodem.
No, trzeba bardzo, bardzo uważać. Pod spodem jest... No jest ciężko, jest słabo pod spodem. Jest szkła mnóstwo. No nie wiem. Tutaj mamy tą walizkę, lustro i przejście do pokoju, ale w tym pokoju szaleństwo. Tu jest mnóstwo pierza rozwalonego. Ale wow! No proszę Państwa, mimo tego pierza, szaleństwo na maksa. To zobaczcie, tu jest podłoga bardzo ryzykowna, więc nie będziemy bardzo wchodzić w ten pokój. Postaram się go nagrać na tyle, ile można wejść. Zobaczcie, jaki piękny obraz. Jaki piękny obraz i łoże małżeńskie. No oczywiście nie wiem, kto to rozwalił wszystko. Przypuszczam, że to jest kwestia zwierząt. No bo jak inaczej? Tu nawet toaletkę mamy jeszcze.
Tu nie ma podpiwniczenia, to chyba daleko nie wpadniemy, nie?
No tak, ale trzeba krok za krokiem uważać, żeby sobie krzywdy nie zrobić po prostu.
No, popatrz, to się wszystko buja. Widzisz? Patrz.
No, bo to się ten sam los czeka co tam, wiesz?
Tak.
Tutaj piękna toaletka. Wszedłbym tam, ale mam takie obawy, że być może nie uda mi się wrócić stamtąd. Poza tym,
Będę cię ratować.
no dobra, w takim układzie spróbuję tam przejść. Mam nadzieję, że mi tu żadne zwierzę nie wyskoczy. Ale myślę, żeby już uciekło, co?
Myślę, że tak.
Tu mamy piękne... A nie, to są przetwory, śliwki po prostu. Śliwki. Mamy piękny taki... Toaletkę piękną, no tak, bo jesteśmy przecież w sypialni. Tutaj łoże małżeńskie.
Wygląda to przepięknie. Moje ulubione, ulubione obrazy. Sakralne, dewocjonalia po prostu. Piękny żyrandol, ale zobacz, on ma takie sznurki. Zobacz, jak to jest ładnie. Widzisz?
Tak, to jest taki naprawdę stary.
To nie jest tak.
To są takie lata 40., 50. z takimi sznurkami.
No powiem ci, że on wygląda niesamowicie. Niesamowicie. Ten domek jest mały, ale jak widzicie, ma naprawdę bardzo wiele tutaj ciekawych rzeczy. Tu mamy ubrania. Ja tego ruszać nie będę, bo jest to bardzo, bardzo zniszczone. I tutaj te pierza robią robotę. No niestety. A tutaj puste. Bardzo ładny ten emblemat tu jest na tym, znaczy emblemat, nie wiem jak to się nazywa. Taki fres, można powiedzieć. W tej starej szafie, która jest cała w kornikach. <laughs> Pokażę wam, jak to wygląda tutaj. Te okno odbija się od tego obrazu. No i zresztą ja też się odbijam. Ola robi zdjęcia.
Ciemno tutaj trochę.
No ciemno, ciemno. Jak chcesz, mogę dać ci latarkę.
Nie, latarkę mam, ale to ubrania.
A co tam jest w tej szafie? Ubrania. A pani ubrania czy pana?
Tu jest taki miszmasz, zobacz, to jest powyciągane i powsadzane od nowa.
Aha, to takie coś bardziej.
Mhm.
Tak jakby coś ktoś szukał.
Takie swetry.
A taki dziwny zapach jest. Ale wiesz, jak to jest zapach? To jest zapach ludzi. To nie jest zapach taki, to są zapach ludzi.
Dużo nylonowych ubrań. To wiesz co, w tym człowieka było zawsze czuć.
Może dlatego, wiesz? No, może dlatego. To jakiś kapelusz jest nawet. Wow, wiesz co to jest? No to tego się nie spodziewałem. To jest cylinder.
<laughs> No.
To jest cylinder.
Ale powiem ci, że pod światło te pierza tak się unoszą, że pewnie.
Przytrzymasz mi to?
A nie, tylko żebyś tego nie próbował ubrać.
Nie, ale chcę to wam pokazać. Ten cylinder. Nie wiem, jak się go otwiera.
Wiesz co, po prostu się go wypycha, tylko od tamtej strony, od tej strony, tylko że...
Wow, patrz.
Mhm.
Robaki, widzisz?
No. Mole.
Mole?
To są larwy moli.
Ale zobacz, cylinder.
No, piękny.
Cylinder na urbexie. A wiesz, że mi się kiedyś śniło, że znalazłem cylinder na urbexie?
To wyśniłeś go, powiem ci.
I on jest taki Nie wiem z jakich lat, ale to jest przepiękny cylinder.
Pokaż, czy jest pod spodem, czy coś jest napisane na jakiejś metce.
Mhm, no. Jest coś? Coś jest.
Jest nazwa.
Czekaj.
Weź to odgarnij te pióra. Poczekaj.
Łatwiej będziesz miała. Standard się nazywa.
Standard to może to jest rozmiar.
Może być, że to jest rozmiar. Ale no na pewno cylinder jest męski, prawda? Tak mi się wydaje.
Mhm.
Położymy go tutaj.
Tak. Ja sobie zdjęcie zrobię.
Dobra.
Fuh, wszędzie te pióra. Ło.
No, mogliśmy maseczkę wziąć.
Ja nawet gdzieś tam mam, wiesz.
Ale no, tak to wygląda. No, piękny cylinder. No to tego się nie spodziewałem, że znajdę <laughs> cylinder na eksploracji. W takiej niepozornej sypialni, można powiedzieć, tak? Niepozorna sypialnia. Powiem wam jedną taką rzecz, że mam wrażenie, że jest podobna sytuacja jak w niejakim domu pani Marii, że tutaj są artefakty ściśle związane z pogrzebem, bo mamy tutaj takie coś, taki wieniec, więc być może to właśnie tak było. Cała ta półka tutaj się trzęsie, bo ta podłoga naprawdę jest w bardzo złym stanie. Przejdę tak, żeby ona się nie zawaliła. No, chyba że tam się da nogę. Da się tutaj przejść? Tak, myślę, że tędy się da przejść. Więc spróbuję tak zrobić ciach i jestem z powrotem. A zobaczcie tutaj. Jakie świetne radio Unitra. Widzicie? No to jest rewelacja. I łyżwa. Łyżwa, ale to już z takich lepszych, powiem wam. Z takich lepszych łyżew właściwie. I tutaj piękne grzybki.
I co?
Chyba idziemy, bo ja nie mam jak tych, nie mogę nawet kucnąć do tych zdjęć.
Będziemy wychodzić, nie? Mhm. No bo tu nie ma podłoża po prostu.
No bo widzisz, <laughs> nie ma.
Na tamtą daj. Na tamtą. Tam.
Ja tędy przechodziłam też.
Tak?
Mhm.
Ale wiesz, jak żeśmy weszli, to też mogło się już pozmieniać, wiesz?
Nie.
Tak? Dasz radę?
Tak, wejdę. Tak.
Dobra. Wiesz co, intryguje mnie jeszcze tutaj. Tu są jakieś rzeczy. Spodnie męskie.
Szlęzuchy, ale jeden.
Wiesz co, tutaj też są jakieś rzeczy. Są tam szlęzuchy, tak? Znaczy no, jest tam, widziałem jeden.
Męski.
Ale tu jest taka torba szkolna w ogóle też. Szkolna torba, ale mnie to tutaj intryguje. Co tutaj jest? W tej szafie. Ale tutaj są po prostu męskie rzeczy.
Przepraszam.
Męskie, skóra męska. Jakieś kurtki, spodnie. No tak to wygląda. No. Co?
Nic, nic. Chciałam zobaczyć, ale myślę, że wyjdziemy, bo się wszędzie te pióra unoszą.
No, jest to nieprzyjemne. Słuchajcie, dzisiaj byliśmy w takim niepozornym małym domku, ale znaleźliśmy to, co widzieliście. Piękny cylinder, co jest rzadkością tak naprawdę na eksploracjach. Ja jeszcze nie widziałem na eksploracji cylindra, może gdzieś tam na zagranicznych eksploracjach, ale oryginalny cylinder. Mało tego, tak jak w środku powiedziałem, jakiś czas temu śnił mi się po prostu cylinder, że znajduję na eksploracji. No i okazało się, że to jest proroczy sen. Dzięki bardzo, że oglądaliście. Łapka w górę, subskrypcja. Do następnego piątku.
Hej. Kurde, wszystko w piórach.